Jagiellonia Białystok, wcześniejszy mistrz Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Klub, który przyszedł od średniaka do kogoś, kto serio wygrał ligę. Jaga to dowód, że jak masz dobry scouting, dobrego trenera i nie sprzedasz pół składu zimą, to nagle zaczynasz wygrywać. Jesus Imaz, Pululu, czy nowy młody polski talent Oskar Pietuszewski. Razem tworzą coś w rodzaju młodych tytanów dla zespołu z Białegostoku. Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Z jednej strony masz pole, z drugiej słonia, a z trzeciej stadion Ekstraklasy. Proszę Państwa, witamy w Niecieczy. Słonie to klub, który mądrze zbudował kadrę za czasów pierwszej ligi. Zamiast brać przypadkowych ludzi z C V pod tytułem Wygrałem Puchar Tymbarka dziesięć lat temu, to wzmocnili się o kilka kluczowych pozycji i z trzynastego miejsca w tabeli stali się jej wicemistrzem, dochodząc do Ekstraklasy. Może mają jedno rondo w mieście, ale za to umieją wygrać z Legią Warszawa. No, jak to mówi stare, wcale niewymyślone przysłowie, nieważne ile masz rond, ważne, że wygrywasz. Raków Częstochowa. Klub, który kiedyś nie miał, a teraz ma. Od czasów rządów Papszuna zespół robi najszybszy speedrun z czwartej ligi do wygrania Ekstraklasy. I wszystko to w osiem lat. Marek Papszun to jest ich Elon Musk, wizjoner, geniusz, pracoholik. I stworzył coś z niczego. A teraz widzimy tego duże efekty zarówno w Ekstraklasie, jak i w Europie, gdzie po prostu umieją zdominować. Raków można nazwać polskim Brightonem. Dobrze zarządzany, zorganizowany i progresujący za każdym razem. Legia Warszawa. Najbardziej utytułowany klub w Polsce. szesnaście mistrzostw Polski, dwadzieścia jeden pucharów Polski. Gra w Europie, pokazując tam najlepsze oprawy i zawsze pokazując, że ma najwięcej hejterów w kraju. Są jak taka polska telenowela. Nawet teraz, jak grają w chowanego na dole tabeli, to oni nigdy się nie poddają. Legia to Manchester United Polski. Albo dominują ligę, albo nic nie działa. A kibice mówią, następny sezon będzie nasz. I tak od pięciu lat. Widzew Łódź. Zespół z Łodzi. Jedni kochają, drudzy nienawidzą. Głównie Legia. Zdobył Puchar Polski w osiemdziesiątym piątym, Super Puchar Polski w dziewięćdziesiątym szóstym. Jednak było to jeszcze za czasów Zbigniewa Bońka, czyli przyczyny ich wcześniejszych sukcesów. Mieli też wielkie problemy finansowe, przez które w dwa tysiące piętnastym roku spadli do czwartej ligi. Obecnie Widzew w pre-sezonie pokazał, że potrafi nieźle namieszać, szczególnie z Jagą, ale do czasów ich świetności jest im bardzo daleko. G K S Katowice. Wrócili po latach. Jako ktoś, kogo nikt się nie spodziewał. Nowy stadion za trzysta milionów, ósme miejsce jako Beniaminek i transfery za duże pieniądze. Sprowadzili Mateusza Kowalczyka za milion euro oraz Szkurina z Legii Warszawa za czterysta tysięcy euro. Gieksa w Ekstraklasie to jak wrzucenie człowieka do oceanu pełnego rekinów. Wszyscy patrzą i nie wiedzą, czy zaraz zrobi coś głupiego, czy genialnego. Może Wisła Kraków nie awansowała do Ekstraklasy, ale Wisła Płock już tak. Raz będą w top trzy, Później spadną z ligi, później drugi raz spadną, ale zawsze wrócą. Nawet po dłuższej przerwie Nafciarze to klub, który wszedł w Ekstraklasę przez baraże, po czym mówi: ej, a może jednak nie walczymy tylko o utrzymanie? I ściągają sobie tako byłego reprezentanta Polski z Schalke. Arka Gdynia, droniarze. Dlaczego droniarze? Bo jeden z trenerów Arki Gdynia odpalił drona na zamkniętym sparingu Motoru Lublin, żeby, uwaga, wykraść taktykę. No, Jamesem Bondem to on nie był, bo o tym dronie dowiedziała się cała Polska. A poza tym przypominają mi ten jeden klub Suba Strikers. Technically. Arka to też klub, który od lat słyszy jedno hasło ze strony rywali, a mianowicie Arka Gdynia, Radom jak Radom. Klub z Radomia, prowadzony przez Gonzalo Feio, z kadrą tak polską, że na dwudziestu dwóch grających zawodników jest pięciu Polaków. To jest klub typu sprowadźmy dziesięciu losowych piłkarzy z zagranicy i zobaczymy, który się uda. Trochę jak takie piłkarskie jajko niespodzianka. Korona Kielce. Żółto-czerwoni. Solidni, ale niewybitni. Prowadzący mądre decyzje w okienku transferowym. Korona ściąga dość ciekawych zawodników. Młodych, a do tego reprezentantów swoich krajów. Kupują tanio, a sprzedają drogo. Na przykład sprowadzając Mariusza Fornalczyka za dwadzieścia pięć tysięcy euro z Pogoni, a sprzedając go za półtora miliona euro do Widzewa. Korona jest jak taka trampolina. Dołączasz do niej, aby wejść na wyższy level. Zagłębie Lublin. Dwukrotny mistrz Polski, zdobywający ostatni tytuł w momencie, kiedy grał dla nich jeszcze Łukasz Piszczek. Dla Zagłębia grał między innymi Buksa, Piątek czy wymieniony wcześniej Łukasz Piszczek, grający jeszcze wtedy na ataku. A dzisiaj? Dzisiaj ich największym osiągnięciem jest to, że Śląsk gra ligę niżej. Górnik Zabrze. Gdyby ktoś nie wiedział, jest to drugi najbardziej utytułowany klub w historii Polski. Z czternastoma mistrzostwami Polski oraz sześcioma pucharami Polski. Wcześniej grał dla nich Łukasz Skorupski albo ten człowiek. A teraz forma top. Pomimo dwukrotnego zwolnienia Jana Urbana, czyli obecnego trenera Polski, radzą sobie bardzo dobrze w górnej części tabeli, z dużym wsparciem Lukasa Podolskiego, zarówno na boisku, jak i poza nim, który umie sprowadzić wielu sponsorów i piłkarzy. Krążą nawet historie, że jego firma może w przyszłości wykupić Górnika, więc pożyjemy, zobaczymy. Lech Poznań. Lech to klub, który ma wszystko. Pieniądze, akademię, fanów, stadion, a czasem nie ma tylko jednego. Punktów na koniec sezonu. Ale i tak co roku grają w pucharach, więc jeden pies. Kiedy grają dobrze, to wyglądają jak polski Bayern. Kiedy grają źle, to wyglądają jak polski Dortmund w Lidze Mistrzów. Ale jedno jest pewne, ich kibice zrobią oprawę życia nawet na meczu z Puszczą Niepołomice. Cracovia, najstarszy klub w Polsce, założony aż w tysiąc dziewięćset szóstym roku. I chyba najstarszy, jeżeli chodzi o średni wiek kibiców, którzy pamiętają ostatnią wygraną mistrza Polski. U nich wszystko jest naj. Najstarsza historia, największa kosa z Wisłą Kraków i największy Kamil Glik na czele. Pasy są jak muzeum. Wszyscy o nich słyszeli, ale mało kto tam był ostatnio.
Motor Lublin. Motor wszedł do Ekstraklasy jak kolega z technikum, który nagle został milionerem. Nikt nie wierzył, a tu proszę. Grają, walczą, wygrywają. Lublin ma kibiców, energię i wygląda jak klub, który chce zostać niedługo. Jednak na pewno nie w walce o puchary, a przynajmniej w tym czasie. Lechia Gdańsk. Klub, którego kibicami są między innymi Donald Tusk, Kizo czy Karol Nawrocki. No, mocna mieszanka. Brakuje jeszcze Mini Majka i mamy Avengersów. A jak radzi sobie zespół z Trójmiasta w ostatnich latach? Kolesiostwo i złe zarządzanie praktycznie zniszczyło ten klub. Lechia balansowała na krawędzi bankructwa. Tak mocno, że nawet banki odmawiały im pożyczek. Lechia jest jak ten jeden kolega, któremu nie pożyczasz pieniędzy, bo wie, że nie odda. A więc tak, UEFA dała im zakaz transferowy, P Z P N dał im ujemne punkty. No, chyba trafili w bingo. A Lechia nadal żyje i gra w Ekstraklasie. Są jak taka roślina, której zapominasz podlewać, a ona i tak dalej rośnie. Piast Gliwice. Piast to klub, który w sezonie osiemnaście dziewiętnaście zdobył mistrzostwo i nikt do końca nie wie jak. Wszystko działało tak dobrze, że chyba sami byli w szoku. Od tamtej pory grają solidnie, cicho, bez wielkich skandali, jednak w dolnej części tabeli. Pogoń Szczecin. Niektórzy nazwą ich polskim Tottenhamem, bo zawsze przegrywają na ostatniej prostej, co pokazał finał Pucharu Polski z Legią Warszawa. Klub z dosłownie ciekawymi transferami. Benjamin Mendy, przedstawiciel byłego klubu Prison F C, którego największym jego osiągnięciem było dołączenie teraz do Pogoni. No dobra, a z mniejszych osiągnięć można zaliczyć minimum Mistrzostwo Świata z Francją w dwa tysiące osiemnastym i cztery tytuły Premier League. No i nie zapominając oczywiście o jeszcze jednym transferze. Wielki Marian Chuja. A reszta składu? Wystarczy, że mają turbo grosika. Możecie napisać, komu kibicujecie, a ja chciałbym się z wami czymś podzielić. Na tym kanale już stuknęły dwa lata. Dwa lata. Dziękuję za to, że ze mną jesteście. Proszę państwa, życzę wam miłego dnia, wieczoru albo nocy.